Dzień dobry Państwu. Ja już jestem w Anglii. Tutaj z tyłu będziecie widzieć, że sobie wracam właśnie do domu. Mam tu gitarę z tyłu, poszedłem właśnie do kumpla, który mi tą gitarę pożyczył. Jutro ruszam na Oxford, bo pogoda fajna, żeby sobie trochę pograć. Zobaczymy, może będą jacyś ludzie, może nie. Eee, no, więc gdzieś tam po południu sobie ruszę, jakby ktoś przypadkiem przejeżdżał przez Oxford jutro. Eee, jeśli chodzi o odcinki na kanale, będzie ich trochę mniej. No bo wiadomo, jestem teraz w Anglii. Mam dla was jeszcze jeden zaległy z The Last of Us, który się pojawi w czwartek. E, oprócz tego jakieś takie vlogi oczywiście będą się pojawiać. E, czy jakieś informacyjne, jak coś się dowiemy a propos FIFA i P S A. E, w komentarzach macie link. W komentarzach macie link do naszej grupy Lagerzy Jancia, bo tam jak tylko się pojawiają jakieś informacje o FIFA czy P S ie, czy o N B A, o czymkolwiek, to, to tam informacje są wrzucane i od razu sobie o nich rozmawiamy, więc jak jesteście ciekaw i chcecie być na bieżąco, to was tam zapraszam. Mamy prawie chyba już czterysta osób, jak dobrze pamiętam, więc jest fajnie. I powiem wam taką jedną anegdotę, bo to taki krótki, krótki vlog a propos tego, co się dzieje ostatnio z tymi obiema grami, FIFA i P S-em, a mianowicie tego, że jak słabo to wygląda. Jeśli chodzi o P S a, ja mam kuzynów tutaj w Anglii i ten znajomy swoją drogą też, też w ich wieku, a kuzyni są moi starsi od Filipa, em, którzy tak samo jak Filip grali, wszyscy grają w P S a już od wielu, wielu lat. I to są ludzie, którzy z sportem prawie w ogóle nie mają e, nic wspólnego. Może kiedyś coś tam grali na turniejach, nie wiem. Ja wtedy jeszcze pada w ręku nawet nie trzymałem, jak oni coś grali, zapewne. No i no i przechodzę, przy-, przelatuję wczoraj, no i przechodzę do chłopaków, no i oczywiście tam zawsze temat się pojawia, nie? No bo ja tam kadra, te sprawy, więc oni tam się też podpytują o różne rzeczy i e, no i co? Pierwsze stwierdzenie, jakie rzucił mój kuzyn. On mówi, że, że oni tej gry, oni P S A dwadzieścia nie odpalają już od pół roku. Nie da się w to grać. E, I to są ludzie, którzy grają offline między sobą, ewentualnie online, maklaby tam jakieś czasami, ale rzadko, wiecie, to nie są goście, mówię, bo to co innego jak ja wam mówię, czy ktoś, kto na turnieje chodzi, gdzie tam stawka jest ważna. Ale to są fani P S A, którzy tego P S A kupują co roku od, kurczę, ponad dwudziestu lat i oni mi mówią, że już od pół roku nie odpalili tej gry. Przychodzę tutaj teraz do tego kumpla, on mówi, że, że nie, co, on do, do mnie taki coś, co? Jak z tym P S-em? Chce ci się w to jeszcze grać? Nie da się w to grać w ogóle, dziadostwo, nie? Także, także całkiem ciekawa sytuacja. No i, i co? No i jestem ciekaw, jestem ciekaw, jak to dalej zawędruje. No na razie jest totalna lipa. Więc czekajcie.
Poszedł. Nieźle. Zastanawiam się, zastanawiam się też, kurczę, co to... Bo wiecie, tutaj jest ruch, ruch lewostronny i ja to... <laughs> Czasami mam jeszcze takiego mindfucka, czemu on wyprzedza prawą stroną, ale dobra, już jestem. Ehm, no, także wiecie, no jak tacy fani już mówią, że oni przyszły rok odpuszczają, bo w tą obecną edycję się nie da grać, no to kurczę, w którą stronę to wszystko zmierza? W FIFA ludzie mówią dokładnie to samo i wiecie, co sobie myślę? To byłby dobry moment na to, żeby na przykład takie dwa K skoczyło i takie zrobiliśmy pierwszą grę z piłki. Gwarantuję wam, że masa ludzi chętnych by była na coś takiego, więc może to jest dobry pomysł na jakąś nową firmę? No, piszcie, co o tym myślicie. Hej.